Moi drodzy, dzisiaj będzie trochę więcej o tym, co to znaczy, że Bóg chce nas wzmacniać. Na czym to wzmacnianie płynące z serca Pana Boga ma polegać? No i oczywiście odpowiedź na jedno z pytań, które staram się w miarę regularnie robić w kolejności tego, co uchwycę, że to pytanie gdzieś się pojawiło. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Przychodzimy do Ciebie, nasz Mistrzu utajony w białym kawałeczku chleba, w każdej cząstce żywy i prawdziwy Bóg. Przychodzimy, by Tobie się pokłonić w dzień, który jednoczy naszą społeczność S M S z nieba we wspólnej modlitwie w tak wielu intencjach i sprawach. Przychodzimy, bo uczymy się kochać. Zawierzając Tobie kolejny dzień naszego życia, chcemy wołać: przyjdź królestwo Twoje, bo Ty tak nam powiedziałeś, że mamy wołać. A to Twoje królestwo to przecież miejsce, gdzie już nie będzie łez, cierpienia, narzekania, bólu. Więc kiedy pytają nas, czemu modlimy się za chorych, czemu kładziemy ręce, czemu prosimy, by choroby odeszły pod Twój święty krzyż, to przecież, Panie, po to, by to, co nakazałeś w tej modlitwie, stawało się coraz bardziej w naszym życiu naszym doświadczeniem, a Ewangelia by była potwierdzana znakami i cudami. Jezu, dziękuję Ci za rekolekcję w Gdańsku w ubiegłym tygodniu i za dar uzdrowień, które tam miały miejsce. Poprowadź nas przez cały dzień dzisiejszy. Amen.
A czy to nie jest szaleństwo?
O, jak gdybyście mogli znieść trochę szaleństwa z mojej strony, powiedział, napisał święty Paweł.
A miałeś dzisiaj jakąś fajną ewangelizację?
Ja mam tylko fajne. Ewangelizacja to na przykład mycie kibli. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozważanie tradycyjnie zaczynamy od słowa. Posłuchajmy go. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc młodzieńcy. Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły. Otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Przepiękny fragment. Myślę, że przyznacie to sami z dzisiejszego pierwszego czytania. No, w kluczu refleksji nad zaufaniem i powierzeniem swojej drogi Bogu, bo przecież zaufanie to nic innego jak bardzo konkretnie w danej sytuacji podjęta decyzja, żeby polegać nie na sobie, ale na Nim. Bóg w księdze proroka Izajasza obiecuje konkretne dobra duchowe, bo tak moglibyśmy to nazwać, tym, którzy podejmują tę decyzję. I ktoś powie, no dobra, proszę księdza, ale to jest Stary Testament. Czy w Nowym Testamencie jest ta obietnica? Gdybyśmy w tym roku, który niebawem się kończy, w kluczu naszych rozważań, bo rozważamy od Wielkanocy do Wielkanocy, rozważali dzisiejszą Ewangelię, to bardzo szybko powiedzielibyśmy, że to samo stwierdzenie jest w dzisiejszej Ewangelii w kluczu przyjścia do Pana. I wtedy rozważalibyśmy, co to oznacza to przyjście do Pana wobec nawoływania Jezusa. Zaufanie Bogu to nie jest coś, co jest na stałe dane nam, kiedy jednorazowo podejmiemy taką decyzję. I dzisiaj trochę chcemy o tym pomówić. Dlaczego? Dlatego, że najróżniejsze okoliczności życia, najróżniejsze sytuacje, które mają miejsce, kiedy zwyczajnie przeżywamy różne chwile w naszym życiu, powodują, że albo ono słabnie, albo się rozwija. Od czego zatem to zależy? No właśnie od naszej sumienności, od naszej wierności, od tego, czy my poddajemy się wobec Ducha Świętego prowadzeniu, bo przecież On chce razem z nami przechodzić każdą sytuację z naszego życia. To nie jest tak, że On w pewnej chwili zostawia nas i mówi, no to radź sobie sam. Katechizm Kościoła katolickiego, cytowany przez nas nieustannie na tym kanale, przypomina, że w ogóle Bóg podtrzymuje nas w istnieniu, towarzyszy nam, otacza nas swoją miłością. Jemu naprawdę zależy na nas, abyśmy osiągnęli cel naszej ziemskiej wędrówki, jakim jest niebo, bycie z Nim w wiecznej szczęśliwości na zawsze. Tego Jezus naprawdę chce dla nas. Idę do Ojca przygotować wam miejsce. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Ten fragment Izajasza zapewniający, że Bóg chce odnawiać nasze siły przez zaufanie, to jest tak naprawdę ogromna zachęta i propozycja do takiej głębokiej współpracy. Czy Bóg wprowadza kogokolwiek w błąd? No nie. Czy Bóg kłamie? No nie. Zatem jeżeli mówi takie słowa, to jest tym słowom wierny. Oczywiście, czego doświadczamy wobec tego fragmentu? Nie jest powiedziane, w jaki sposób On odnawia te siły, przywraca nam moc, której potrzebujemy.
To już zależy od Niego. To zastrzegł sobie jako pewien rodzaj tajemnicy, w którą nas wprowadza. No bo przecież jako ten, który jest kochającym, wiernym, dobrym, troskliwym Ojcem, On widząc, przez co przechodzimy i z czym się zmagamy, proponuje nam rozwiązania, które na tej drodze w wypełnieniu naszego powołania będą najbardziej dobre dla nas, ludzi po tej drodze idących. Pamiętajmy o tym. Zatem Bóg, który jako wierny mówi tak, ja dotrzymuję słowa. Możesz być tego pewny, bo wtedy nie dawałbym słowa, które masz czarno na białym. Mówi jednocześnie: pozwól, że ja to słowo zrealizuję w kluczu odnowienia Twoich sił, pokazania tego, co jest naprawdę ważne wobec tego, jak Ciebie poprowadzę. I tutaj, wiecie, można mnożyć bardzo dużo historii, takich bardzo mocnych historii, które pokazują ludzi z różnych stron świata, którzy zaufali Panu Bogu, bo tutaj też nie chodzi o zaufanie Panu Bogu jednorazowo, jak powiedzieliśmy sobie na początku, tylko zaufali w poszczególnych sytuacjach i Bóg przyszedł z łaską, przyszedł z wiernością swoją wobec obietnicy, którą sam złożył. Zaufali, no bo przecież chcieli w ten sposób oddać chwałę Panu Bogu, bo chcieli wypełnić Jego wolę, bo chcieli być konsekwentni wobec tego, o co sam Bóg prosił. Zaufali, bo, bo przecież wobec tej miłości jak można inaczej odpowiadać, jak właśnie nie miłością. Mam przed oczami, może to dziwne dzisiaj, sługę Bożego księdza Franciszka Blachnickiego, któremu wszystkie po kolei dzieła były wydzierane, niszczone przez ów, ówczesne władze. A on robił jedno. Stawał i mówił: wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Czemu się martwicie? Wiele razy mówił, kiedy rozmawiałem z jego przyjaciółmi, kiedy rozmawiałem o jego wierze, która była naprawdę charyzmatyczna, to oni mówili, że on przez swoje zaufanie, które było nieustannie podejmowane każdego dnia na nowo, wytaczał nowe szlaki po drogach, których jeszcze nie było. No przecież pamiętamy całą tę sytuację, w której na Kopiej Górce w Krościenku brakowało węgla, no bo były zakazy, obostrzenia. I jeden apel. Przyślijcie każdy ze swojego gospodarstwa domowego po jednym kilogramie węgla. Możemy sobie wyobrazić, co się stało, kiedy sto tysięcy ludzi odpowiedziało na apel.
Kiedy czegoś zakazano, kiedy przychodziła nowa, kiedy przychodziło nowe rozdanie i nowa podpowiedź, jak przejść przez dany problem. Kiedy likwidowano mu stanicę, właściwie miejsce, centralę Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. To przecież działo się to w największym rozkwicie tego dzieła. No i znowu to dziękczynienie i uwielbienie. Bóg wie, co robi. Nie musimy kombinować po swojemu. A przecież kiedy patrzymy na chociażby kardynała Wyszyńskiego, ten człowiek nie musiał, będąc internowanym, oddając wszystko w ręce Niepokalanej, prosząc jej o opiekę, nie musiał, powtarzam, pisać sobie tak szczegółowego planu dnia na każdą minutę, każdą godzinę, ale jego zaufanie było przypieczętowane konkretną pracą i zaangażowaniem. Mówi się, że nie byłoby takiego odnowienia w Polsce ducha narodu, gdyby nie internowanie i uwięzienie Wyszyńskiego, które po ludzku można było powiedzieć na tym etapie było jedną wielką przegraną. Spójrzmy trochę bardziej szeroko wobec tych słów, które Pan dzisiaj do nas kieruje. On chce wzmacniać nasze siły. On chce nas odnawiać. On chce pokazywać nam drogę. On chce wyznaczać także w naszym życiu nowe szlaki, po których z nami będzie kroczył. I zapraszam Cię, jeśli dzisiejszego dnia potrzebujesz odnowić tę relację, to powiedz Jezusowi: Jezu, zapraszam Cię do mojego życia. To jest moja modlitwa zaufania Tobie jako jedynemu Zbawcy i Panu, bo Ty wiesz, co dla mnie najlepsze, a ja nie chcę się bać wszystkiego, co dookoła, bo Twoja miłość jest tak potężna i tak piękna, że na niej chcę się opierać. Hmm. Nie sposób nie odpowiedzieć na pytanie, które już dość długo czeka i nawet niektórzy pozwolili sobie na taką refleksję, że ksiądz ich zbył albo że po prostu potraktował ich nie w porządku. Dwa tygodnie temu pani Ewa, która jest podpisana Ewa pięć sześć cztery siedem, tak się podpisała, więc cytuję, napisała, które przykazania obecnie obowiązują. Mam z tym duży pro- problem. Jest, tu jest kilka pytań. Te, które obowiązywały. Przykazania nie zmieniają się co, co dwa lata. Tak jak zostały one ofiarowane nam, tak one trwają. Oczywiście nie mówimy o przykazaniach, które w jakikolwiek sposób człowiek wymyśla na poziomie tego, co w Biblii w przykazaniach nie jest zawarte. Więc dekalog jak najbardziej obowiązuje. Kolejne pytanie. Czy homoseksualizm jest nadal grzechem, czy już nie? A czy coś się zmieniło, na przykład w nauczaniu papieża Franciszka, oprócz tego, że prosi on o szacunek do każdego człowieka, także homoseksualisty? Czy przed Najświętszym Sakramentem zgina się kolana, czy już nie? Nie rozumiem pytania. A dlaczego nie? Przed Najświętszym Sakramentem wtedy, kiedy mogę, zginam kolana, a Kościół mi mówi, że kiedy nie jestem w stanie zgiąć kolan, to, to nie, nie jest to nawet grzech lekki, nawet gdy stoję przez całą mszę świętą, bo nie mogę uklęknąć. Podobnie jeśli chodzi o Komunię Świętą, jeżeli nie mam możliwości, nawet idąc w procesji, uklęknąć, idąc do ołtarza, to nawet nie zgrzeszyłem grzechem lekkim, więc nie rozumiem, ale odpowiadam na pytanie, które tutaj pani Ewa pięć sześć cztery siedem postawiła. Oczywiście mam na myśli zdrowych ludzi. Czy msza święta to ofiara Pana Jezusa, czy uczta? I ofiara, i uczta. Dlaczego? Bo z jednej strony, jeżeli zaczniemy celebrować tylko ofiarę, to będzie to niepełne spojrzenie na to, co się zdarzyło podczas Paschy, a więc śmierć i zmartwychwstanie. Jeśli pozostajemy tylko na poziomie śmierci Jezusa Chrystusa, to jesteśmy, powie święty Paweł, zgoła najlich, najbardziej godnymi pożałowania ludźmi, bo jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara. Próżne przepowiadanie. To z takich pierwszych pytań ja widzę, że te pytania się rozwijają w, dal- w e, kluczu dalszego, jakby dalszej korespondencji pod jednym z postów, więc wezmę je na kolejny dzień naszego spotkania. Natomiast chcę Wam powiedzieć jedną rzecz, że Bóg naprawdę chce, abyśmy byli wolni w kluczu miłości do Niego. Bóg nie jest Bogiem, który jest katem czekającym na wszystkie nasze upadki i pomyłki. Nie jest tym, który jest innym Bogiem niż przedstawia go Jezus w Ewangelii. Bogiem wychodzącym do wracającego marnotrawnego syna. Nie jest Bogiem innym niż ten pokazany jako poszukujący swoich dzieci, Bogiem pełnym litości, miłosierdzia.
czekającym ufnie. Pamiętajmy o tym. Wiele współcześnie rysowanych obrazów Boga jako kata, jako sędziego, jako kogoś niedostępnego, jako kogoś, z kim nie mam możliwości mieć relacji, to nie są obrazy Boga chrześcijan, Boga katolików. To nie są obrazy, pomimo tego, że czasem te obrazy rysują katoliccy, tak się nazywają, teologowie, ci, którzy nie przyjęli konkretnego, konkretnej nauki, którą daje Kościół. Czytajmy katechizm, wchodźmy w to, co naucza nas Kościół. Błogosławię Was na całą dzisiejszą środę. Przypominam oczywiście, że na koniec dnia odprawiam w Waszych intencjach i w intencjach Fundacji S M S z Nieba oraz za dzieła Szkoły Ewangelizacji Mszę Świętą i składam Chrystusowi na ołtarzu te wszystkie sprawy, które w komentarzach wpisujecie. Niech Was błogosławi, broni, prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Jeśli chcecie, by dalej to się mogło rozprzestrzeniać w sieci, to zachęcam do polubienia. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście kanału, to zachęcam, żeby zasubskrybować. I oczywiście cały czas jesteśmy na etapie przygotowania prezentu dla Pana Jezusa. Nie ze względu na wczorajsze Mikołajki, ale ze względu na Boże Narodzenie, co jest zawarte w opisie dzisiaj pod filmikiem. Do jutra.